Słuchajcie, to mieliśmy owinięte wokół naszej śruby. Kochani, okręcił nam się ster.
Tak?
Pływamy na linkach. Zegar w G P S-ie staje. G P S staje.
Bo nikt go nie nakręcił.
Czy ktoś może no wyłączyć?
Patrzymy tutaj na to, co łódka wyrabiała przez ostatnie dwie mile, zobaczcie.
Ja sam nic nie pił.
Łódka! O nie.
Ja już spadam z tej łódki. Arriving to dryland! Woohoo! Woohoo! Yes!
Słuchajcie, jest dobrze. Jaka tęcza. Tęczowa. Słuchajcie kochani, e, zimno się zrobiło. Jeszcze na, co prawda nie Morze Północne, ale już wszyscy szczękają zębami. Więc e, proszę uprzejmie, tutaj e, mamy, w związku z tym, że nasz system ogrzewania normalny nie działa, to zrobiliśmy taki nienormalny. O, proszę. Piekarnik, wentylator i jest cieplutko. A że mamy jeszcze dwie pełne butle gazowe, to co sobie będziemy żałować.
Albo
Słuchajcie, słuchajcie, oprócz tego, że nam wysiadł G P S i połowa rzeczy w chartplotterze i jeden chartplotter w ogóle wysiadł, to jeszcze chciałbym zauważyć, że chartplotter dokonał y, tego, czego nikt nie dokonał w cywilizacji, czyli zatrzymał czas. Od y, kilku godzin jest godzina pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt dziewięć sekund. Czy, przepraszam, czy ktoś nie nakręcił zegarka w G P S-ie? W chartplotterze? Nakręcałeś zegarek?
Zegarek?
No, czy nakręcałeś zegarek?
Nie, nie, nie.
Nie nakręcałeś? No to chodź, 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 to twoja wina!
Zegarek?
No, czy nakręcałeś zegarek? Popatrz, co zrobiłeś!
Ja nie rozumiałem.
Stanął na... Popatrz, co zrobiłeś, stanął nam zegarek, widzisz?
I oto le.
No i co teraz? No dupa, stanął czas.
Dupa.
No.
To się wszystko nagrywa.
Pokazuje nam między osiem a dziewięć dni do, do Gdańska. Jeszcze tysiąc pięćset mil. Pływamy do kanału La Manche. Cały czas mamy jeszcze wiatr z tego, z tego niżu, który nas e, mordował przez ostatnie trzy dni, ale dzięki niemu też zrobiliśmy super progres do przodu. I tu już jesteśmy w kanale. Dalej nam wieje z baksztagu, tylko że lightowiej. A tu zbliża się kolejny niż, z którego zacznie nam wiać w końcu z południa, co się w ogóle świetnie składa, bo jak przejedziemy cały kanał, to tu akurat będziemy mieli kapitalny wiatr prosto w, w tył przez jakiś czas. I miejmy nadzieję, że uda nam się uciec tutaj przed tym takim minimalnym niżem, który się tu tworzy. No i tu na koniec wygląda na to, że będziemy mieli chwileczkę przeciwne wiatry, więc może jakoś da się to okręcić. A nie, no to jest fajnie, bo to jest taki baksztag połówka idealnie.
I potem musimy zjechać do...
Taki dziesięcio, taki dziesięciowęzłowy, piętnasto?
I potem musimy nim zjechać prosto do Helu.
Ty, norwelka. Południe będzie ciepło, milusio.
Mm.
Kiedy w dwa tysiące piętnastym roku robiliśmy pierwszy remont Poli, jedną z najważniejszych rzeczy dla mnie była wymiana steru i zaprojektowanie go w sposób taki, żeby nie dał się w żaden sposób złamać.
Wszystko od góry do dołu wydawało mi się przewidziałem, co może się zepsuć ze sterem, ale nigdy nie wpadłbym na pomysł, że może się ukręcić w taki sposób, że będzie się kręcić wokół własnej osi, kiedy oś stoi w miejscu. I to właśnie dzisiaj się stało. Słuchajcie kochani, ukręcił nam się ster. Na szczęście w taki dziwnie szczęśliwy sposób, że płetwa sterowa nie upadła, nie odpadła i nie utonęła. Jest dalej z nami, tylko że kręci się zupełnie w sposób kompletnie wolny. Żeby odzyskać pełną sterowność, bo teraz sterujemy dzięki e, e, równowadze żagli. Czyli żaglami de facto trochę manewrujemy i da, udaje nam się sterować w miarę, ale to jest mocno, mocno ograniczona sterowność. E, więc próbujemy teraz zrobić taki numer, żeby dowiązać linę na dole do, do płetwy sterowej tej istniejącej, żeby z, nią, z niej zrobić sterociągi i dociągnąć to normalnie dookoła, żebyśmy mieli sterowanie linkami. Zobaczymy. Ja pierdykam, co to jest w ogóle?
Leża! Ty, musimy to zdejmować? To dobrze, dobrze się trzyma.
No musimy, no a co zrobisz?
Jest!
Ma zanurkować za trzydzieści sekund dosłownie.
Spadnie z siebie?
Dzień dobry. Ale wyczaiłem taki moment, żeby mi fale pomogły, wiesz?
No.
Dobrze wyszło. Dobra, słuchajcie, teraz od razu.
A ty zanurkowałeś konkretnie tam.
Tym haczykiem to byśmy się bawili do końca tygodnia.
No.
Słuchajcie, próba generalna. Majster w prawo czy w lewo? Zróbmy tak, zróbmy wachty po dwie godziny na zakładkę. Czyli dwie godziny, w połowie twojej wachty wchodzi następna osoba na dwie godziny. No, chodzi o to, że jeden musi być na, do asysty, jeden musi być do asysty i, i w czasie tych dwóch godzin możemy się spokojnie zmieniać w tej z powrotem, nawet co piętnaście minut jak już. Ster oczywiście jest bardzo śmieszny, tym bardziej, żeśmy go odwrotnie założyli, ale stwierdziliśmy, że nie przekładamy już linek, chrzanimy to i jedziemy tak jak jest. W związku z tym jedna osoba będzie sterować, druga osoba będzie tutaj nawigować i pilnować wszystkiego innego i tak będziemy się zmieniać. E, mamy dziewięćdziesiąt mil do Cherbourga.
Stety lub niestety znam już Cherbourg z tego, że w dwa tysiące czternastym roku, jak przepłynąłem z transatlantyku z Nowego Jorku, to e, urwała nam się śruba. I, i absurdalnie jest tam taka rampa, e, taki podjazd miejski, gdzie można po prostu wjechać całą łódką e, na wysokiej wodzie, poczekać, aż woda odpłynie i wtedy możemy popatrzeć, co tam jest grane i ewentualnie zrobić jakieś e, naprawy, żeby to polepić tak, żeby sensownie i bezpiecznie dojechać do Polski. Tam i tak podnosimy łódkę, więc wtedy spokojnie wyciągniemy cały ster i, i mam nadzieję, że e, dojdziemy wtedy do sedna sprawy.
Oto efekt naszych prac inżynierskich. Liny pociągnięte pod jachtem do steru, który latał zupełnie luźno. Za pomocą systemu bloczków. O, tak. Prowadzona w ten sposób, o. I przewiązana wokół koła sterowego. Jedyny kłopot, jaki mamy, to to, że ster założyliśmy odwrotnie i teraz skręcanie w prawo oznacza jazdę w lewo i odwrotnie.
Ekipa pod wezwaniem zrobiła jak zwykle rzeczy niemożliwe od ręki, poskładała ster i płyniemy dalej. Słuchajcie, jeśli myślicie, że jest nam łatwo tutaj z tym sterem na sznurku w wejściu do kanału La Manche, to zobaczcie, jaki jest kuźwa atak na nas. Tutaj po prostu każdy chce nas storpedować. To są wszystko statki, które są w naszej okolicy i przejeżdżają tuż koło nas, śmigają. Więc generalnie, szczególnie, że my się poruszamy z zawrotną prędkością teraz trzech do czterech węzłów, to manewrowość mamy prawie zerową w możliwość uciekania im. Więc jest, jakby to powiedzieć, wesoło.
Próbujemy w ten sposób doczłapać się do Cherbourga, bardzo uważając, bo przecinamy w tej chwili tory wodne statków wchodzących, wychodzących z kanału La Manche. Także czeka nas dosyć zabawna, oby najbliższa doba. Jedziemy oczywiście na silnik. Nie możemy za szybko, żeby nie pozrywać tych lin w wodzie.
No, a ja siedzę tutaj z Jackiem, przed chwilą Jackowi pokazywałem właśnie, bo znalazłem rysunki techniczne producenta, który nam produkował konkretnie właśnie płetwę sterową. Nawet nie płetwę sterową, ile stelaż, ośkę, łożyska i tak dalej, i tak dalej. Czyli płetwę produkował nam pan Andrzej Armiński. Czyli krótko mówiąc wziął to, co przyszło z Danii, z Jefy i oblaminował to swoim kształtem i to bardzo fajnie działało. Rysunek dolnej części całego urządzenia sterowego. Widzicie, tu jest, tu jest dno łódki, tu jest dolne łożysko, tu leci ośka steru. Do ośki steru były dospawane trzy takie wielkie sztyce, takie, takie mm, sztaby. Tak? I to wszystko jest zrobione z jakiejś kosmicznej stali ze stopem tytanu, cuda na kiju.
No i wygląda na to, jak na mój chłopski rozum, to po prostu musiały puścić te wszystkie trzy spawy, bo e, dalej nie kumam, dlaczego ten cały ster nam nie wypadł do wody i nie utopił się w głębokim oceanie. E, niemniej jednak bardzo się z tego cieszę, że tego nie wykonał. Dzięki temu byliśmy w stanie go dowiązać i jednak mimo wszystko używać go teraz. Natomiast ewidentnie musiało się ukręcić te wszystkie trzy, no bo ster kręci się zupełnie swobodnie dookoła ośki, tak? Więc tu prawdopodobnie może jest jeszcze jakieś zabezpieczenie, którego nie ma dokładnie na tym rysunku, e, które może jest okrągłe, nie wiem, ale płaskie na dole, które powoduje, że ten ster nie jest w stanie odpaść zupełnie, tak? Natomiast te ewidentnie musiały się odspawać, u-, ułamać, e, bo jesteśmy w stanie kręcić tą ośką i e, ster robi tak swoje. Więc e, no mam na razie jakiś dziki plan w głowie, żeby dokopać się tutaj laminatem do tych miejsc e, i spróbować się dospawać z powrotem albo do tych istniejących, albo zrobić nowe, zobaczymy.
No, a mam zasięg, no.
Pociąg, ne pociąg.
<laughs> Pociąg, zasięg!
Zasięg, zasięg mamy.
Panie Pawle, prąd się zmienił, bo nas e, nakryła ta wyspa, więc teraz dziewięćdziesiąt, nie sto. dziewięćdziesiąt, nie sto dwadzieścia, ok? O. I do cztery. Patrzcie, jakie mamy fajne pływy. Eee, tu jest tak, to jest aktualny moment, tak? I teraz tylko i wyłącznie nam rośnie. Więc tu mamy Alderney, tu mamy północno-zachodni kawałek Francji. I jak pojedziemy dalej, to przez następne dwie godziny jeszcze idzie gorzej i gorzej. I tutaj w ogóle jest masakra. Tu jest sześć węzłów a, i to takie wciągające nas w tą stronę. <laughs> Dlatego ten routing w ogóle, zobaczcie. Ale to jest dosłownie... Tak, tak, tak. I to jest godzina, która? osiem plus trzy, jedenaście. I o dwunastej już jest tak, nie? A o pierwszej już jest tak. A o drugiej już jest... Nie, to o drugiej to dopiero o trzeciej zaczyna ściągnąć w drugą stronę. Czekaj, czekaj, co mówisz? Pływamy na linkach?
Pływamy na linkach. Zegar w G P S-ie staje. G P S staje.
Bo nikt go nie nakręcił.
Łódka tonie.
To nie? Tego, tej, tej, tej części nie złapałem.
No to czemu wybieramy wody?
A, no tak, to nie, to nie, ale bardzo powoli.
No, no to tonie.
Ale systematycznie.
Systematycznie.
To, to dobra, to nie.
Ale stabilnie, ale...
Się nie bój, sami jesteśmy w strachu.
Dlatego uczciwie powiedziałem, że sam bym chciał wiedzieć, jak to będzie wyglądać.
Też nie wiemy.
Słuchajcie, Robercik stwierdził, że nic nie pił. E, uwaga.
Jsem nic nepil, já jsem nic nepil.
Ja sem nic nie pił, zaraz zobaczymy, czy żeś nic nie pił. Patrzymy tutaj na to, co łódka wyrabiała przez ostatnie dwie mile, zobaczcie, i on twierdzi, że nic nie pił i ja pierniczę. No i cały misterny plan strzelił.
Nie.
To jest ten gość, który miał nie wchodzić na internet przez następne parę dni, zanim jak wjedziemy.
Nie. Nie miał wchodzić na konta firmowe i są zablokowane.
Tak.
Nie wchodzę.
Jasne, jasne, ściema, ściema, siedzisz, siedzisz w telefonie.
Nie wchodzę.
Popatrzcie, co się dzieje po dwudziestu trzech dniach, jak ludzie byli ze sobą razem, wszyscy utonęli w swoich telefonach. Że w telefonie nie utonął, tylko w laptopie, cwaniaczek, ci Czesi to są aparaci. Nie dość, że śmiesznie gadają, to jeszcze śmieszne rzeczy wymyślają. My też śmiesznie gadamy. <laughs> O, tu jest port w Cherbourgu, tu mamy ten awanport, czyli takie wielkie, wielkie e, przestrzeń, która jest osłonięta wielkim falochronem.
Patrząc na rampę w stronę wody do lewej strony.
Tu możemy spokojnie się zorganizować. Tu wchodzimy do wewnętrznego portu, a tu już jest marina. W tym dokładnie miejscu, tu jak wejdziemy, to tutaj jest właśnie ta rampa. Więc wychodzi na to, że będzie nas odpychać od, od doku.
Arriving to dryland! Woohoo! Woohoo!
Cheers!
Chanteray Cherbourg Marina, Chanteray Cherbourg Marina, this is Trimaran Poly. Kochani, prace trwają. To znaczy tak, ster już jest zrobiony, elegancko chodzi, nawet żeśmy go sobie skalibrowali. Jest na kole sterowym normalnie wszystko działa, więc jest hitowo. Natomiast tutaj jeszcze dolewamy diesla, dolewamy wody, bo stwierdziliśmy, że spróbujemy popłynąć przez kanał Kiloński, bo jednak będzie krócej, bezpieczniej, jeśli chodzi o pogodę, bo pogoda się trochę okręciła. Tu jeszcze wypełniamy kanistry, żeby nie pływać po marinie. Żeby nie pływać po marinie, to wozimy w kanistrach diesel, ropę, o, i wlewamy tutaj. Dzięki temu będziemy mieli pełny bak bez ryzyka pływania po marinie przy tak dużym wietrze. Więc słuchajcie, kochani, sytuacja jest taka, wyjechaliśmy z Cherbourga, tak sobie to przyczailiśmy w czasie, żebyśmy mieli teraz, mamy na ten moment mamy bardzo ładny prąd, który będzie nas ciągnął do przodu, rewelacyjnie, więc będziemy się go trzymać jak najmocniej. Cała w sumie zagrywka teraz polega na tym, żeby ucelować w mniej niż dwadzieścia cztery godziny, patrzcie, gdzie łódka się porusza, w to miejsce, w najwęższe miejsce kanału La Manche, czyli między Dover a Calais, tam gdzie jest tunel. I tutaj występują bardzo mocne prądy i ważne jest, żeby się wstrzelić albo, albo co najmniej bez prądu, albo najlepiej w ogóle z prądem z tyłu. Więc jeżeli tutaj, tu mamy prognozę na, na dwadzieścia cztery godziny od teraz, więc jeżeli uda nam się płynąć troszeczkę szybciej niż pięć węzłów, co nie powinno być problemem, to tutaj powinno nam fajnie pomóc. O, tu jest prognoza na przykład na dwunastą, jeżeli byśmy się trochę pośpieszyli.
I tu jak już wyskoczymy na Morze Północne, tutaj, no to już mamy później, jakby to powiedzieć, lekko z górki, tak? No a pogoda jest iście angielska, proszę uprzejmie. Postawiliśmy gienie, na razie cały czas trzymamy silnik, bo jest bardzo mało wiatru, a chcemy trzymać prędkość, więc e, taka jest sytuacja. Póki co.
No więc tak wygląda e, jeszcze Atlantyk, a niedługo będzie Morze Północne. Jedziemy na tym naszym nowym sterze, więc nie mamy teraz autopilota, więc wszyscy musimy, że tak powiem, sterować ręcznie. Więc teraz siedzimy tutaj okutani w różne ciepłe rzeczy, ale nasz wynalazek ze sterem działa bardzo ładnie, więc jestem zadowolony, bo napawa mnie to wielkim optymizmem na kanał Kiloński, bo precyzyjnie ładnie się steruje.
Przepłynęliśmy cały, e, cały kanał La Manche i e, klucz, kluczową kwestią było to, żeby wy, e, wysterować się tak czasowo, żeby uniknąć, żeby najpierw skorzystać z tych prądów tutaj, a potem wstrzelić się tak, żeby również skorzystać z prądów, czyli w takiej sytuacji, tak, jesteśmy teraz, gdzie też również prąd pomaga nam przejść przez, przez tą wąską gardziel między Dover a Calais, czyli najbliższe miejsce, gdzie Francja z, z Wielką Brytanią widzą się z, z przeciwnego brzegu. Pod nami też leci tunel kolejowy.
To Jacek dzielnie steruje, bo teraz sterujemy ręcznie. Zobaczcie, jaką ma minę. Zupełnie jakby wiedział, co robi. Tam są słynne klify Dover, białe. Tak, to jest nasza lewa burta. A tu mamy Francję z tej strony, proszę uprzejmie.
Słuchajcie, zobaczcie, ile tu jest wraków po tej stronie, po tej angielskiej stronie. Zakładam, że tu też pewnie są, tylko że może nie są oznaczone na mapie, ale w każdym razie zakładam, że to wszystko jest z drugiej wojny światowej. Szok.
Słuchajcie, kochani, jednak opłacało się zepsuć ster i zajechać do Cherbourga. Zobaczcie, co Ania nam kupiła. Kurczę, desery lodowe zrobiła z czekoladą i z tymi, i z, z pówkami. Wow. No więc słuchajcie, kanał e, w okolicy Calais i Dover to jest po prostu Saigon, jeśli chodzi o, o ruch. Popatrz na e, mapie. Te wszystkie trójkąciki. O te. To są wszystko statki. Tutaj właśnie prom przed nami przejeżdża, tutaj kolejne, tu kolejne, a tu jeszcze są te um, tor wodny dla statków handlowych i one śmigają w tej z powrotem do Rotterdamu na przykład.
Dzisiaj, słuchajcie, następny dzień nurkowania w Morzu Północnym, bo mamy sieć na, yy, na tym, na śrubie owiniętą.
Wow! Mamy całą pierdoloną boję rybacką na tym, na śrubie. Boję? No!
Eee, znowu spadła.
Aneczko, kochana moja, nigdy byś mi nie uwierzyła, że na Morzu Północnym biorę prysznic na rufie, więc proszę uprzejmie. Słuchajcie, to mieliśmy owinięte wokół naszej śruby. Nie było żadnej opcji, żeby się ruszała. Mało tego, nasza śruba ma jeszcze nastawną e, zmianę geometrii płatów, więc to wszystko było też poblokowane, bo było zaciskane wokół płatu. No masakra totalna. Zrobiłem również inspekcję steru, e, żeby zobaczyć, czy tam przypadkiem nic nie pęka, czy ten nasze, czy ten nasza, czy ten nasz nowy system dobrze działa i się nic nie psuje i wszystko jest w porządku, więc możemy jechać spokojnie przez kanał Kiloński.
Ktoś tam ma jakąś akcję medyczną, prawdopodobnie, bo widać ten ratowniczy helikopter kogoś z tego statku ściąga.
Słuchajcie kochani, jest taki zwyczaj na morzu, że jak, że jak jesteś w kraju gościnnym, czyli krótko mówiąc inny niż flaga brandera twojego statku, to wieszawym salingiem flagę kraju, który jest twoim gospodarzem, w którym jesteś, tak? I teraz właśnie ściągamy flagę francuską, którą mieliśmy przez cały Atlantyk, bo byliśmy tak e, nieprawdopodobnie leniwi, że nie chciało nam się jej ściągać i później się okazało, że jak się nam, skrę- jak się nam ukręcił ster i wylądowaliśmy w Burgu, to się ta francuska flaga przydała. Nie trzeba było jej w ogóle ruszać, no bo jak pamiętacie, ruszyliśmy z Saint-Martin, e, które jest w połowie holenderskie, w połowie francuskie. To jest francuska flaga, teraz zmieniamy na niemiecką. Niemieckie władze są bardzo uczulone na temat tego, jak się nie ma e, flagi pod prawym salingiem e, i potrafią dawać mandaty za takie wykroczenia w sprawie zwyczajów morskich.
Słuchajcie chłopaki, dziewczyny, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Zadzwonił mój alarm, wziął telefon? Kurde, zadzwonił mój alarm, czyli za pięć minut u niego zadzwoni alarm, zacznie mu G P S wyć. Więc zobaczymy, co się będzie działo. Bo słuchajcie, zrobiliśmy taki numer, że z G P S-a nagraliśmy mu upierdliwą tą taką, e, taką, takie pipczenie, jak się G P S wyłącza, on to nienawidzi tego i nagraliśmy mu to i zrobiliśmy mu z tego, z tego dzwonek na jego telefonie. I za pięć minut będzie dzwonić, zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Uwaga!
Czy też może no wyłączyć?
Ty jesteś najbliżej.
Co nagrywasz?
Akurat przestało.
Ty.
Co?
Tam coś.
Co ty gadasz? No to.
No nie, no zobacz, że nie masz. No. Wasze zdrowie.
Twoja mina była absolutnie bezcenna.
Dla ciebie.
Patrzcie, taki mamy statek koło nas, że nie mieści się w kadrze razem z Robercikiem. Słuchajcie, przyjechaliśmy o trzeciej w nocy. Stanęliśmy na rzece. Zaraz koło wejścia do kanału. O, tam jest wejście do kanału, jak nie wiem, czy widać cokolwiek sensownie. Pogoda widać pod psem. Więc musimy zadzwonić właśnie na tym, na radiu, dowiedzieć się, co jest grane. Brunsbüttel Schlussmeister, Brunsbüttel Schlussmeister, das ist Segelboot Poly.
Ja, Segelboot Polly.
Guten Morgen, wir sind ungefähr ein Kilometer entfernt von dem Schluss. Äh, äh, an welcher Uhr können wir zutreten?
Äh, seid ihr draußen auf der Elbe oder im Kanal?
Äh, wir möchten ja, wir möchten in den Kanal äh, zu Holtenau gehen.
Ja, okay, dann wird das nachher die kleine Schleuse. Bitte auf dem Warteplatz fahren, der befindet sich draußen auf der Elbe zwischen Mole eins und Tonne sechzig.
Ah, perfekt, danke schön. Słuchajcie, jesteśmy po stronie, e, jeszcze po stronie północnego morza. E, to się nazywa Brunsbüttel, e, ta wioseczka, gdzie zaczyna się kanał kiloński. Właśnie wjeżdżamy do kanału, za chwilę będziemy wjeżdżać do e, śluzy. E, właśnie jest białe światło tam miga. E, I niestety mamy bardzo mocno pod prąd, więc jedziemy bardzo powoli, a tutaj ruch, popatrzcie, chcą nas rozjechać takimi tramwajami wielkimi. No więc słuchajcie, jesteśmy, udało się na czas, chociaż byliśmy przedostatni i żeśmy walczyli z ogromnym prądem przeciwnym, więc strasznie powoli płynęliśmy, mimo że daliśmy silnik na maksa do przodu.
Ale jesteśmy już w śluzie. Jest to rzadka, że tak powiem, dla nas rzadki manewr i okazja. Tutaj Paweł pilnuje dziobowej cumy. Tam mamy wrota z tyłu, z przodu, przepraszam, które wypuszczą nas na kanał. Już w stronę Bałtyku. Natomiast za nami są wrota, które o właśnie się zaczynają zamykać. Bo tutaj właśnie ta motorówka przyjechała za nami, jest ostatnia, my byliśmy przedostatni. Już się zamykają wrota i za chwilę woda się zacznie wypełniać i pojedziemy do góry. O i w ten sposób jesteśmy zacumowani, żeby jak zmieni się poziom wody, to żeby nam nie zjechały cumy. A sam pomost jest pływający, jak widać tutaj. I nie jest dość łatwy do obsługi, bo odbijacze się prawie nie chcą na nim trzymać, bo jest tak niski. No ale dajemy radę. Słuchajcie, Robercik nas zostawia, jedzie na jakiś warsztat tantryczny w tym, w Czechach trzydziestego pierwszego, znaczy nie na jakiś, tylko mój kumpel to prowadzi i jest naprawdę super. To jest sygnał, że zaraz będzie otwierać się brama na wyjściu, bo wejściowa już jest zamknięta, woda się podniosła, nawet nie, nie zauważyłem kiedy. Nawet nie ma takiej dużej różnicy, chyba z metr najwyżej było. Odpalamy i jedziemy.
Bye bye!
Ale mną kręci? Słuchajcie, dopłynęliśmy na Bałtyk. Jesteśmy na Bałtyku oficjalnie. To są luksusy, słuchajcie, patrzcie. Klima, ogrzewanie, co chcesz. O, proszę, jest Polska, znalazła się.
Jedziemy po taty!
Os segredos vêm da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.